Abyśmy umieli pokonywać właśnie pychę, która jest w naszym sercu, zawsze aktem pokory. Prośmy Jezusa, aby uczył nas pokornego trwania przy Nim, ale i pokornego życia, pokornego podejścia do codzienności. Prośmy o pokorne serce, które jest podobne do Jego najświętszego, ale też najpokorniejszego serca. Niech w tym towarzyszy też Maryja, do której jakże czule się w tej godzinie Jezus zwraca z prośbą o to, aby go właśnie przytuliła, aby mógł doświadczyć, tak jak kiedyś jako dziecko doświadczał jej miłości, tak mógł się doświadczyć tej miłości teraz. Na to trwanie i uczenie się od Jezusa pokory pragnę Ci pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ave.